Zakazanemu śpiewakowi zakazany pisarz. Oto wkracza on, w gniew obutny, wzdłuż idzie ostrogranią Monte Rossini w asyście Fideliona, głosu swego mastyfa. Spierają się współgłoskowo na temat samogłosek wiatru, wyzwiskując się po nazwiskach z krzykiem i nawzajem. James Joyce w formie. Cześć! Ja jestem Gabriel, a wy jesteście na kanale książkowym w cyklu Literacki Zoom, w którym to dzisiaj omówimy sobie książkę Pisma estetyczne Jamesa Joyce'a. Pisma estetyczne Jamesa Joyce'a to jest tytuł, który ukazał się jakoś pod koniec zeszłego roku nakładem wydawnictwa Oficyna, które od jakiegoś czasu serwuje nam na przykład nowe przekłady uznanych klasyków, czy wznowienia bądź tytuły jakby z dziedziny filozofii, które jakby są wyczekiwane i wymagane powiedzmy przez czytelników z tej dziedziny. I takim fajnym uzupełnieniem do ich oferty właśnie jest książka Jamesa Joyce'a Pisma estetyczne, która jest takim zbiorem tekstów wczesnych Joyce'a, które nie były publikowane w większości za jego życia. I ta książka, myślę, że z założenia może wzbudzać jakby pewne kontrowersje i pewne problemy związane z tym, że to jest coś, czego sam autor w większości wypadków jakby nie autoryzował, nie powiedział o tym, żeby wydać to po jego śmierci i z tego względu jakby wydanie czegoś takiego po śmierci autora i to jakby wiele lat już później wzbudza zawsze pewnego rodzaju kontrowersje. I taką chyba największą kontrowersją, jeżeli chodzi o tego typu sprawy, była książka pod tytułem Oryginał Laury Władimira Nabokowa, która ukazała się jakiś czas temu w Muzie po polsku i ona wzbudziła szereg jakby niezadowolenia fanów pisarza z tego względu, że tak naprawdę oryginał Laury przede wszystkim miał zostać spalony po śmierci Nabokowa przez rodzinę, ale nie zostało to jakby zrobione, zostało to wydane po kilku latach w formie książkowej. I ta książka to był tak naprawdę zbiór notatek, luźnych myśli, nie było tam powieści. Może były jakieś tropy, które mogły się stać powieścią, ale powieści tam nie było i cena tej książki, czyli około 60 zł wtedy, była dosyć wygórowana za to, co wydawca nam oferował i wzburzyło to grono oddanych fanów pisarza. Ze względów takich krytyczno-literackich ta publikacja myślę, że mogła być interesująca, natomiast dla zwykłego czytelnika niekoniecznie. I czy te obawy się na przykład sprawdzają w przypadku pism estetycznych Jamesa Joyce'a? Według mnie zdecydowanie nie sprawdzają się, chociaż część tych tekstów, które zostały zebrane w tym zbiorze, jest na przykład niedokończona bądź brakuje jakichś fragmentów w nich.
to i tak jakby ich wartość jest zazwyczaj pełna. Pełna z tego względu, że mamy tutaj zbiór tekstów, które w większości wypadków są pracami Joyce'a, które on pisał jeszcze w trakcie bycia studentem. Część kolejnych rzeczy, które gdzieś tam się pojawiają w dalszej części książki, to są teksty, które Joyce tworzył na przykład będąc w Paryżu, a później na przykład w trakcie tego, jak próbował dostać się do pracy we Włoszech. Mamy takie dwa teksty, jeden był pisany po angielsku, drugi po włosku, które też właśnie doczekały się z tej okazji polskiego przekładu. A na samo zakończenie jakby zbioru otrzymaliśmy tekst Zakazanemu śpiewakowi zakazany pisarz, który jest już pisany w tej estetyce znanej z Finnegans Wake, czyli jest to taka estetyka bardzo wymagająca i bardzo też jakby gęsta, jeżeli chodzi o to, co się tam dzieje na poziomie języka. Więc z tych względów zdecydowanie pisma estetyczne Jamesa Joyce'a nie powtarzają jakby problemów oryginału Laury na przykład. A dodatkowo jakby o bogactwie tej książki świadczą też jakby wszelkie krytyczne jakby elementy, takie dodatki krytyczne, które się w niej znajdują, dlatego że otrzymujemy na początek około 50 stron wstępu, w którym Artur Przybysławski jakby wyłuszcza, czym właściwie są te teksty, gdzie po pierwsze jakby opowiada o tym, jakby co czeka nas jako czytelników w tym zbiorze, a po drugie też mierzy się z ideami, z koncepcjami, które Joyce tutaj jako młody autor próbuje gdzieś tam forsować. Przede wszystkim skupia się dosyć mocno na filozofii, na stronie filozoficznej, po którą James Joyce tutaj sięga, więc mamy dużo odniesień do Arystotelesa, do świętego Tomasza z Akwinu, czy do świętego Augustyna i z nimi wszystkimi gdzieś tutaj jakby autor wstępu się mierzy i próbuje nam przybliżyć to, czy te myśli Joyce'a z czasów młodzieńczych były faktycznie unikalne bądź nie. Zazwyczaj wychodzi, że jednak nie. Natomiast to jakby zupełnie nie szkodzi też tym tekstom w momencie, kiedy zaczynamy je samodzielnie czytać. Dostajemy do nich też dosyć liczne przypisy, które rozjaśniają sporo fragmentów tych tekstów. A na sam koniec, po tym właśnie wspomnianym przeze mnie tekście Zakazanemu śpiewakowi zakazany pisarz, Jerzy Jarniewicz, który przełożył ten ostatni tekst, dokonuje takiej mniej więcej 20-stronicowej dekonstrukcji właśnie problemów, przed jakimi staje tłumacz, który próbuje przełożyć taką gęstą prozę pełną eksperymentów, pełną różnego rodzaju zlepków, na przykład wyrazowych, i tak dalej na język polski i robi to naprawdę w fantastyczny, interesujący sposób, także możemy zobaczyć tego tłumacza od kuchni, ale też Joyce'a od kuchni. I czy ta książka jest dedykowana wielbicielom Joyce'a, którzy są na tyle jakby zajarani samym autorem, że po prostu potrzebują pism estetycznych do tego, żeby go w pełni gdzieś tam zrozumieć czy pogłębić swoją wiedzę na jego temat? Myślę, że nie jest to tylko jakby propozycja dla osób, które Jamesa Joyce'a nie znają. Nazwisko Irlandczyka wzbudza zazwyczaj szereg różnego rodzaju lęków przed czytelnikami. Mogę o tym jakby zaświadczyć jako człowiek, który pracuje w księgarni i który próbuje czasami na przykład polecić Ulyssesa albo portret artysty w wieku młodzieńczym, co zazwyczaj spotyka się z dosyć dużym oporem, dlatego że ludzie się po prostu w dużej mierze boją tych książek, myśląc o tym, że mają wysoki próg wejścia. I jak w przypadku Ulyssesa czy tłumaczenia Finnegans Wake to oczywiście jest prawda, tak? W przypadku portretu artysty czy Dublińczyków już niekoniecznie. To są teksty, do których można wejść, nie znając jakby za bardzo nawet samego pisarza. I dla takich osób też właśnie są pisma estetyczne Jamesa Joyce'a doskonałe z tego względu, że przede wszystkim pomagają nam w taki sposób bardzo skondensowany poznać estetykę i zakres tematów, zakres pewnej mocy stylistycznej, którą ma ten autor, który będąc nawet młodym pisarzem, miał już tą parę w piórze, którą czuć nawet w tych tekstach z czasów studenckich. Świetnie podsumowuje to w swoim eseju Samuel Beckett, który pisze w Wierności przegranej mniej więcej tak. Mamy tu do czynienia z surową treścią hieroglifów. Słowa nie są tu dwudziestowieczną farbą drukarską odciśniętą zgrabnym maczkiem na papierze. Są czymś żywym. Z impetem wpychają się na kartki książki, iskrzą się, płoną, gasną i zanikają. I Beckett pisze tutaj przede wszystkim o Finnegans Wake, które jest takim dziełem bardzo jakby wymagającym i bardzo trudnym, uchodzącym zresztą za najtrudniejszą książkę na świecie i myślę, że z wielu względów słusznie. Natomiast myślę, że ten fragment, ten cytat z eseju Becketta można śmiało odnieść w ogóle do prozy Joyce'a, która jest niesamowicie muzyczna, która jest niesamowicie gęsta, jeżeli chodzi o to, co on robi w obrębie stylu. I w tych pismach estetycznych właśnie to czuć. Więc jeżeli baliście się kiedykolwiek sięgnąć właśnie po książkę Jamesa Joyce'a, Bojąc się właśnie tego, że ta proza was przygniecie, że nie będziecie w stanie na przykład jej dokończyć, to pisma estetyczne będą doskonałą taką wyprawką na to, żeby faktycznie sięgnąć po następnie na przykład Dublińczyków albo Portret artysty w wieku młodzieńczym. Do czego zachęcam? Zachęcam w ogóle do czytania Jamesa Joyce'a, choćby z tego względu, że w tym roku nakładem właśnie wydawnictwa Oficyna powinien się pojawić nowy przekład Ulyssesa, na który ja jako lekki fanatyk Jamesa Joyce'a czekam z wypiekami. I mam nadzieję, że wy też z wypiekami czekać będziecie na ten przekład i sięgniecie właśnie po pisma estetyczne. Dzięki i do zobaczenia.